Mały test na to, co pamiętacie z nauki o sakramentach. Chodziliście na jakąś religię, albo na katechezę, albo na coś tam, tak? Niektórzy spuszczają oczy pod tytułem nie chodziłem. Trudno. Co to jest sakrament? Musicie odpowiedzieć, bo ja tu nie wyjdę dopóki. I teraz ci, co pomyśleli od razu widzialny znak niewidzialnej łaski, ręka do góry. Więc to jest niepoprawna definicja. Ona jest strasznie szanowana, szacowna i tak dalej. Ona pochodzi od świętego Augustyna. Święty Augustyn zmarł w 430 roku, zanim Kościół dopracował naukę o sakramentach. I dla Augustyna, jak on mówił sakramentum, to myślał szerzej, to myślał o rzeczywistościach, które my dzisiaj nazywamy sakramentaliami też. No bo jak państwo wchodzicie do kościoła i robicie znak krzyża wodą święconą, to jest widzialny znak? A chcielibyście, żeby Bóg się do was zwrócił łaskawie wtedy? No to jest widzialny znak niewidzialnej łaski? Jest.